Jo, siemanko, z tej strony Kacper, a dzisiaj, widzowie, gramy sobie ponownie w BeamNG.drive. Dzisiaj, widzowie, będziemy sobie uciekali przed tymi dwoma policjami. No i ten filmik jest w sumie nawet tematem, że będziemy uciekali przed policjami. No i co, wy jeszcze, widzowie, przed startem nie zapomnijcie zostawić lajka i subka, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem. A my już, widzowie, sobie przechodzimy. To ja sobie, widzę, mały trochę head start. I teraz, widzowie, puszczamy policję. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, jest głośno. Ścigamy, gonią mnie. Jedziemy. Lamborghini jedzie. Ale może coś nie gonią mnie teraz, wiesz, nie jakoś za szybko, no. To, że tutaj trzeba uważać, dobra. Zgubiłem ich na razie. Uciekamy, uciekamy, bo na razie ich zgubiłem. O, ale ta gra jest głośno. O nie, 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 nie. Dobra. Nie, wyrobię tę policję. Dobra. Wyrobiła jedna, wyrobiła jedna, wyrobiła. Wyrobiła jedna, wyrobiła jedna. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Goni mnie. O kurde. A. No to co? <laughs> Zostaliśmy złapani. Zostaliśmy, widzowie, złapani. Oj, oj, oj! Zapomniałem o nich! Dobrze, widzę, teraz ich spróbujemy jakoś mocniej, fajniej wykiwać. Dobra, patrzcie, jak oni mnie gonią, to ja tutaj trochę zwolnię i wykręcę. I teraz, widzę, spróbujemy jechać na odwrót. Teraz spróbujemy tył. Dobra, oni tam chyba też nie wyrobią. Nie. Widzowie. I dobra, te Lambo troszkę się nie nadaje, więc wybieramy. Bo jakby te Lambo nie jest aż tak skretne, nie? To co, bierzemy, bierzemy, bierzemy. O, Lexus. Lexusa bierzemy, widzowie. Lexus. I teraz będziemy uciekali. Dobra. Resetujemy wszystko. Reset. Al. Wrąbali mi.
Zostaw mnie! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Kamień! Kamień, kamień! O, co za... O nie, nie, no bo... Nie, nie, silnik się zepsuł, nie, tylko nie to. O nie, no. Policja, czy ty mnie możesz zostawić? No zostaw mnie. Spróbujemy, widzę tą policję jakoś... Dobra. Mały wypadek. Dobrze, widzowie. Czy my możemy dalej jechać? Pytanko. Poczekajcie, bo zaklinowaliśmy się. Oj. Poczekajcie chwilę. Dobrze. Jedziemy dalej. Nara. Nara! Nara, jedziemy dalej! Widzowie... Czemu się mi kręcisz? Dobrze, jedziemy dalej. Mimo że mamy zniszczone auto, jedziemy dalej. Czemu ty tak driftujesz? Czemu to auto tak driftuje, widzowie? Oja! Pomocy! Ojo! Patrzcie, co nam się dzieje z autem. Ojoj, a mnie wykiwnęło. Czy nie po mnie jadą? Widzowie? Widzowie, my to wygrali! Oni tu już nie jadą, widzowie, Chłop się tam pali. Widzowie, wygraliśmy to! Wygraliśmy to. Teraz tak, widzę, zmieniamy auto, bo wygraliśmy, no to już mamy tutaj, sobie zapiszę, pierwszy wygrany to jest nasz Lexus. Lexusem my wygrali. Teraz bierzemy. Tego nawet się nie zawaham użyć. Dobra, bierzemy Porsche. Bierzemy Porsche, bierzemy tamte... O, tu jest piękne Porsche, widzowie. Dobrze, jak mamy już te Porsche. Uwaga, niech się nam widzę i to... Dobra, załadowało się. Teraz też sobie zresetujemy nasze policję. Moje Porsche! Dobrze, jedziemy. Co za dziwny dźwięk. Jedziemy Porszakiem. Poszliśmy. Wow, jedziemy, patrzcie. Jak z filmu normalnie. Jak z filmu. Ziu. Jak z filmu. No, jak z filmu, prawda? Jak z filmu. Jak z filmu normalnie. A nie.
Dwie. Porsche nam nie chce jechać. Wiecie? Porsche. Te. Dobrze, widzowie. Porsche chyba się zepsuło. Dobra, spróbujemy tym Bugatti uciec. Jeżeli Bugatti, nawet tym Bugatti nie uciekniemy, to będzie mi przykro. Dobrze, mamy nasze Bugatti. Resetujemy wszystko. No. Pierwsze walnięcie. To, że ja tym Bugatti... Ale dobra, zwolnijmy dla nich. Dobra, popchnij mnie, no popchnij mnie, no popchnij mnie. <laughs> Poleciał! Oj, kamień! Widzowie, ja mam dzisiaj jakiegoś pecha. No tak. Pecha mam. Bo tyle zostało po Bugatti. Ale dobrze, jeszcze raz spróbujemy. Niczym się nie martwmy. Bugatti sobie zawsze da radę. O, tu jest chłop rozwalony, leży. Gdzie jest tam ten drugi? A! Tu jest ten drugi. Nie gadaj, że my dalej jedziemy. Dobrze, pomimo zniszczeń, pomimo wszystkiego dalej jedziemy. Kamień, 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 kamień. Kamień, kamień, kamień. O, drzewo. Wpadka na drzewie zaliczona wpadka na drzewie. Super. Patrzcie, jak pędzi, patrzcie, jak pędzi. Pędzi. Bugatti pędzi, pędzi Bugatti. <laughs> Co się z tym autem stało? Dobrze, nie wnikam, co się tam stało. Jedziemy, jedzie piękne Bugatti. Bugatti sobie da radę, one wszystko przejedzie. O! Czy te Bugatti się serio na pół przepołowiło? No. Tak jakby, bo tu mamy przód, tam jest tył. Nie wiem, widzę, co się stało. Wolę bardziej tam nie wnikać, co się stało. Ale super. Dobrze. Jakby to będzie. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Co tu brać? O, to. Lamborghini Glabriado. Nie, Glabriado.
Powinno być git. Jedziemy. Jedziemy, może chociaż Lamborghini sobie da radę. Oczywiście, widzowie, teraz sobie resetujemy wszystko. Oj. Zaliczona pierwsza wpadka. Co? O nie, koło, koło, koło! Widzowie, koła nie mamy! Nie, jedź, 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 jedź! Nie! Serio? Serio? No nie. Dobrze, jedziemy jeszcze raz. Dobra, walniemy tego. Bo nie polecam, widzowie, walić w takie auta, bo wiecie, co się stanie. Dobrze, widzowie, myślę, że wam się podobało. Ja już, widzowie, będę kończył ten odcineczek, bo ja nie mam, wiecie, też zbyt wiele czasu. Ale myślę, że wam się podobało, mi się podobało. To co, my już, widzowie, się widzimy w kolejnym odcineczku na moim kanale. Nie zapomnijcie zostawić lajka i subka, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym filmikiem. A już się widzimy jutro. Pa, pa!